Solilandia, Solilandia, Soli, Soli, Solilandia. Otwiera dla nas drzwi, świat bajek błękitny. Solilandia, Solilandia, Soli, Soli, Solilandia. Otwiera dla nas drzwi, świat bajek błękitny. Solilandia to kraina, w której bajka się zaczyna.
Wyprawa do Kryształowej Groty. Do tej pory nikt nie miałby pojęcia o istnieniu Solilandii, gdyby nie pamiętnik spisany przez pewnego sprytnego skrzata.
Oto tom drugi z cyklu opowieści o ukrytej gdzieś w okolicach Wieliczki podziemnej krainie, którą zamieszkują sprytne skrzaty soliludki. Książka ma formę pamiętnika odnalezionego przez górników na terenie kopalni soli. Tylko dzięki niemu macie szansę poznać sekrety Solilandii. Wraz z dzielnymi soliludkami wyruszyli na wyprawę, którym celem jest zdobycie kryształów mocy. Potrzebne są one soliludkom do walki ze strasznymi solizaurami zagrażającymi Solilandii. Po drodze soliludki mijały niezwykłe krainy i przeżywały mnóstwo przygód. Dotarły do pięknej, ogromnej jaskini, gdzie wysłuchały opowieści nieznajomego.
Dawno, bardzo dawno temu w tutejszej jaskini żyły jaskiniowe ludki, które wykopały tunele do Solilandii. Nie musiały używać lamp, bo miały wyłupiaste oczy, którymi widziały w całkowitej ciemności. Odstającymi uszami słyszały nawet najmniejszy szmer, a okrągłymi noskami wąchały tajemnicze zapachy podziemnego królestwa. Potrafiły chodzić po suficie. Jaskiniowe ludki miały sprawiedliwego króla, który rządził nimi od tysiąca lat. Ustanowił prawa, dzięki którym w państwie panował ład i porządek. Mieszkańcom dobrze, dobrze się wiodło do czasu, kiedy ludki złamały zakaz kopania korytarzy na powierzchnię ziemi.
Kto złamał jeden z najważniejszych zakazów króla?
Przekorny ludek o imieniu Kinol, który ogłosił wszystkim, że udało mu się wykopać tunel. Tam na górze jest ekstra! Król opowiada bzdury, nie ma żadnego słońca i wszyscy mogą wyjść na powierzchnię ziemi.
I co się stało potem?
Katastrofa nadeszła bardzo szybko, kiedy wiatr przepędził ostatnie chmury i na niebie pojawił się księżyc, jego ostry blask poraził oczka jaskiniowych ludków. Z krzykiem i lamentem uciekały do podziemnych jaskiń.
Ciekawe, czy udało im się schronić i ocalić wzrok.
Do podziemnych korytarzy wkroczyły jakieś dziwne stworzenia. Byli to ludzie.
Czy ludzie zrobili im jakąś krzywdę?
Hałas, jakiego narobili, sprawiał, że jaskiniowym ludkom puchły uszy i kręciło się w głowach. Prosili króla o ratunek.
Czy król ich uratował?
Król ze smutkiem rzekł do nich: uważaliście, że wolno wam robić to, na co macie ochotę, ale zapomnieliście, że oprócz wolności do szczęścia potrzebna jest jeszcze mądrość. Przez głupotę doprowadziliście do upadku naszego królestwa. Teraz jest tylko jeden sposób na ocalenie. Oto mojej prośby słowa. Niech ten kraj się w skale chowa. Władca światów niech was zmieni w cichy, zimny stos kamieni.
A król jest zamieniony w skałę?
Nie! On każdego dnia i każdej nocy przemierza cichutko podziemne korytarze.
Czy spotkamy go kiedyś? A może to ty jesteś królem jaskiniowych ludków, ale jesteś podobny raczej do Soliludka.
Jestem Agenor, pochodzę z najstarszego rodu skrzatów, którzy założyli Solilandię. Królowałem w jaskiniach, bo taką rolę wyznaczył mi skarbnik.
Skarbnik?
On jest prawdziwym władcą Królestwa Jaskiń. I to jego słowa zamieniły jaskiniowe ludki w kamienie.
Gdyby udało się ich odczarować, to moglibyśmy się z nimi zaprzyjaźnić, nawet z Kinolem. Ale w jaki sposób ty, najjaśniejszy panie, będąc skrzatem, radziłeś sobie w tym ciemnym, dziwnym świecie?
Tak jak i wy. Nie jest tu tak źle. Jeszcze mam to.
Solilandia, Solilandia, Soli, Soli, Solilandia. Otwiera dla nas drzwi, świat bajek błękity. Solilandia, Solilandia, Soli, Soli, Solilandia.